Rękawiczki,
Dzień dobry bardzo, kochani. Witamy na vlogu Rafika. Witam Was Rafik i
Rabuś, ahoj przygoda.
pędzimy po fanty. Widzicie, jak trochę poubierani idziemy. Ja przynajmniej otwieram mój sezon plażowy, bo oni już byli z Markiem, swoje już poznajdowali. Idziemy mianowicie tam, za te piękne, nowo wybudowane bloki. Tam jest plaża, pędzim tam. Co znajdziem? Nie wiem. Wszystko w plecakach. Czeka nas jakieś 7 do 10 minut drogi. Dojdziemy i obyście nas widzieli przy fantach. Nie wiem, czy będziecie słyszeć dobrze, kochani. Robert wygrał konkurs, ma 50 groszy polskich, a ja 10 centów. Robert już leci. Dawaj, pokazuj. Zobaczymy. Wiater jak cholera, jak to na Scheveningen i na tych innych wszystkich plażach tutaj.
Będziemy potem się z wiatrem, będzie lepiej.
Pokazuj.
Dobra. 50 groszy.
Ale stan dziadowski. 50 polskich groszy. Wygrał konkurs. Mamy dwie monetki na wejściu. Lecimy dalej.
Tak. 6, nie no dobra.
Teraz patrzcie, ja przed chwilą aluminiową rureczkę, a Robert trafia następnego fanta. Jakąś monetę. Dwa czegoś. Powycierana, dosyć mocno powycierana. Chyba tutaj widzę rocznik 2002. Z boku również pisze jeszcze jakiś coś 1428. Ale o co chodzi? Nie wiemy. Fajna, fajna znajda.
Dawaj łapę, to jest to, nie? To jest to.
No i co? I co?
Chodzimy, chodzimy.
I wychodziłem w końcu biżuterię.
A znakami były serduszka.
Kopiemy same śmieci, szajsy i w ogóle. A ja w końcu mam biżuterię. Zaraz zobaczymy to razem.
Lowe!
Ładne.
Kolejne serduszko do kolekcji. Takie tutaj piękne lowe. Bęk i wpadło. <laughs> Oglądaj. A my chyba zrobimy sobie challenge i pójdziemy dzisiaj w tamtą stronę, w stronę portu. Zostawimy tutaj auto. Czeka nas około 1,5-2 kilometry deptania plażą i z powrotem. I tak chyba zrobimy. Zaczyna się odpływ. Jest przepiękna pogoda. Przyjechaliśmy, było pochmurnie, a teraz Mistrzostwo Świata. Przepięknie. Pewnie nie będzie znowu dobrze słychać, ale jest Robercik, a ja wykopałem kapsla na holenderskiej plaży. Wygrywaj co chcesz, ja już swoje w życiu wygrałem. I życzę każdemu, żeby też wygrał. Ty też, Robercik, wygrałeś?
Pewnie.
No, lecimy dalej. Tam koło Scheveningen. Widoki przepiękne. Fantów brak. I takie rzeczy wypływają prosto z morza. Soplicówkę ktoś obalił w holenderskim tutaj, kurde, normalnie pięknym otoczeniu. Tylko czemu nie wyrzucił do kosza? A teraz taka miseczka mi wpadła w palce. Ma jakieś oznaczenie 3 i hashtag. A do czego służyła? Nie wiem. Ale zabieramy. Tak jak Abi zawsze mówi, to co za nami przepiękne. Szum tego morza prześliczny. Godzina 22:20. Jeszcze jasno. A w tym momencie Rafik chyba nie wraca bez piździonka. Chyba mam piździonek. Patrzcie, kochani, do tego razem. A to nie piździonek, to kolczyk. Badziewny kolczyk, ale widać, że chyba świeży. Nie jest nawet ani trochę zardzewiały. Także co? Druga biżuteria dziś. Druga biżuteria dziś. Robert gania tam pod barem. Ja cały czas woda i jakieś pierdółki wchodzą.
Teraz, kochani, tu jest jakiś sygnał. Ale wygląda na to, <clears throat> że mamy nita. Nic ciekawego.
No tak to.
Wrócił Robert spod barów i wykopał takie piękne Lambo czy coś takiego. A między innymi jeszcze euro, 50 centów i 20 centów.
Także było tam iść.
No pięknie. Patrzcie, kochani. Patrzcie na to. Rafik ma dwa jurki. Z tej oto dziurki. Pięknie. I kochani, teraz wpada takie maleństwo. Takie maleństwo nad samą wodą znowu. Znowu jakiś bazarek z palmą. No, lecę dalej. A ja się pytam, gdzie jest czarna pełra, jak kurka jest trupia czacha. Gdzie ten nasz okręt, Robert?
Bo gdzie ten rum?
<laughs> Lecimy dalej. Kochani, emocje znowu rosną. Ale niestety to będzie pewnie bazar. Bazar, ale jaki ładny. I nie wiem, co to w końcu jest. Czy to był jakiś pierścionek? Jest z napisami. Coś na nim pisze, ale co to też nie wiem. Tu jest tak jakby przerwany w ogóle, części jego brakuje. Przynajmniej tak mi się wydaje. Widzę jakieś literki L, E, L, C, O, R, A, Z, O, N. Także jak dla mnie mega znajda. Jak dla mnie mega znajda. A godzina 1:30.
Lecę dalej. Kochani, i następna znajda. Chwilę po tamtym pierścionku, patrzcie, kolejne 2 euro dzisiaj, czyli drugie. Gonię Roberta, bo Robert znalazł depozyt. Dwa razy po 2 euro, chyba 50 centów i 5 centów, czyli 4 monety w kupie. A ja teraz patrzcie, ile tu musiało przeleżeć. Jaką ma zieloną patynę. Drugie 2 euro. I teraz nagrywamy znowu, ponieważ mamy jakąś monetę 10 czegoś. 2002 rok, ale nie wiem w tym momencie, czym to jest. Wstawię zdjęcie. Kopię teraz nietypowe monety. Tym razem mam franka 1992 rok. Wcześniej wykopałem też jakąś monetkę 5 pensów bodajże. Super, super znajdy. Kochani, nie mogę wam nagrywać wszystkiego, ale już mam chyba około 10 monet normalnie z jednych tutaj, z jednego miejsca. Cały czas się kręcę w kółko i cały czas sobie kopię, kurczę, monety. Ja cię kręcę, no fajnie jest tak się bawić. Lecę dalej. Kochani, ktoś tu chyba specjalnie wysypał te monety, bo już ich wykopałem z 15 w okolicy. Dołek na dołku. I zobaczcie, teraz znowu pensiki wpadły. Kurczę, nie wiem, czy będziecie widzieć, nie będziecie widzieć, ale jest normalnie dołek na dołku. Pokopane, poryte przeze mnie. Patrzcie tu. Dołek, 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 dołek. Chodzę i kopię w koło.
No i kochani, szybkie podsumowanko mojego wypadu z Robertem na plażę. Tu jakieś destrukty, tu prawie 5 euro, a tu takowa niespodzianka. To jest wszystkie te monety, które kopałem w jednym miejscu, chyba 30 coś monet w jednym miejscu. Najwięcej ukraińskich. Tutaj są franki, a tutaj znowu pensy jakieś angielskie. I taki oto tutaj klucz, odważnik wędkarski, serduszko, fejkowy kolczyk, jakiś bazarkowy, nie wiem, piździonek albo kolczyk, nie mam pojęcia. Bardziej to wygląda na jakiś chyba kolczyk. Tutaj było chyba zapięcie z tej strony. Także tyle nam wpadało.